Materiały Montessori to są tak naprawdę pomoce dydaktyczne.
Podstawową zasadą każdego materiału Montessori jest to, że musi zawierać kontrolę błędu.
Dzieci samodzielnie pracują z tymi materiałami, czyli sięgają sobie po nie.
Tutaj, jeśli dziecko pracuje z materiałem, ma możliwość sprawdzenia, czy robi to dobrze, dzięki kontroli błędu, która jest zawarta w materiale.
Dzieci uczą się w klasach mieszanych wiekowo. Dzięki temu mogą się też uczyć od siebie, pomagać sobie.
Moim zdaniem również najbardziej rozwiewają wątpliwości szczęśliwe dzieci, które przychodzą ze szkoły do domu, opowiadają, co się działo, są podekscytowane działaniami na wielkich liczbach, są podekscytowane poznawaniem świata, którego nie widzą dookoła, czyli planety, galaktyki i różne inne rzeczy, których nie doświadczają w życiu codziennym. I moim zdaniem jest to najlepsza reklama dla nas. Te szczęśliwe dzieci, które najczęściej nie chcą wychodzić ze szkoły i płaczące dzieci przed wakacjami, które płaczą, że zaczynają się wakacje.